Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam serdecznie przy okazji Dnia Dziecka. Każdy z nas dzieckiem był, niektórzy cały czas są. E, oczywiście mamy w sobie, każdy z nas, wewnętrzne dziecko, e, które być może gdzieś tam jest zranione, gdzieś ma jakieś deficyty, trzeba się nim zaopiekować, są różne tematy. Natomiast to jest szybki przekaz ogólny, e, nieterapeutyczny, nie, nie sesyjny, więc, więc będzie bardzo symbolicznie, ale jednak um, intuicyjnie wybieramy jeden, dwa. Co chcę też powiedzieć, na co zwrócić uwagę Wasze wewnętrzne dziecko przy tym właśnie takim cudownym dniu Dnia Dziecka. Oczywiście przy tej okazji, e, ja wiem, że Wy wiecie, ale zachęcam, żeby, żeby jakby mm, świętować, e, pamiętać o tych e, dzieciach i, i, i jak można to nawet odrobinę tego Dnia Dziecka robić każdego dnia. Przy tych wszystkich obowiązkach, natłoku spraw e, i różnych takich odpowiedzialnościach dorosłych, nie? Więc czy dla siebie, czy dla własnych dzieci, czy, czy nawet cudzych dzieci, no żeby tutaj zwracać, zwracać uwagę na te młode, małe istotki. Dobrze, czyli jeszcze raz wybieramy jeden, dwa. No i teraz jedynki, tutaj wewnętrzne dziecko, co chce. Okej. Tutaj ewidentnie, słuchajcie, chcę Wam powiedzieć, żebyście byli bardziej spontaniczni, żeby nie było aż tak poważnie, żeby nie było aż tak smutno, tak strasznie, tak lękowo, żeby tutaj gdzieś coś zrobić dla przyjemności, gdzieś żyć, doświadczać, żeby, żeby pokarmić troszeczkę to, to dziecko wewnętrzne, tym, żeby zrobić, zrobić coś yy, niezwykłego, które takie wydaje Wam się, że, że nie, że teraz już jako dorosły nie wypada. Ja nie mówię tutaj o jakichś tak szaleństwach, tak, czy, czy, czy dziwnych akcjach, ale, ale właśnie, żeby gdzieś doświadczać ten, to, to życie oczami cały czas dziecka, z zachwytem, robić różne rzeczy, te, które być może nie mogliście robić jako dziecko, bo nie było na to funduszy, nie było na to przestrzeni, możliwości, tak, rodzice nie mieli, więc teraz, żeby, żeby właśnie sobie pozwolić na, na takie różne tematy, które gdzieś to, to wtedy, jak byliście w dzieciństwie, nie było możliwości, więc, więc fajnie. Dobrze, i tutaj jeszcze mamy ślimaczka dla Was na dzisiaj w prezencie. No pięknie. Mogłabyś, mógłbyś dużo więcej czasu przeznaczyć właśnie na bycie szczęśliwym. O to właśnie chodzi. Super. Ok?
Pięknie. I teraz dwójeczki, wewnętrzne dziecko numer dwa, co chcę Wam powiedzieć. A, wsparcie. Dobrze. Słuchajcie, tutaj potrzeba jest y, wsparcia, opieki. Y, natomiast wiecie, Wy jako dorośli stwarzacie sobie ją sami. Dla dzieci, których y, jest potrzeba przede wszystkim chronić, to tak, robimy to, nie? Stajemy w odpowiedzialności i chronimy tu od wszelkich niebezpieczeństw, czasami od nas samych, od dziwnych emocji, nierównowagi emocjonalnej i tak dalej. Ale tutaj wewnętrzne dziecko Wam, wam mówi wasze, że ono potrzebuje wsparcia, otrze-, potrzebuje poczucia bezpieczeństwa i to Wy możecie dać sobie, nie upatrywać tego w czymś, w kimś, nie, sami sobie. I to jest potrzeba wziąć siebie małego, małą za rękę, przytulić, powiedzieć, że jest bezpieczne, bezpieczna, przerobić to, wymedytować, może trzeba będzie przeterapeutyzować, tak, żeby po prostu to nie wracało ciągle do Was i nie, żebyście nie szukali tego poczucia bezpieczeństwa e, ciągle na zewnątrz, tak? Bo tutaj gdzieś był jakiś deficyt, gdzieś czegoś zabrakło, więc na to należy zwrócić y, uwagę. Więc y, no, y, słuchajcie, y, tutaj jest robota do tego, żeby właśnie y, popracować sobie z tym tematem, żeby też y, zauważyć, y, czego się boicie, skąd są jakieś lęki, lęki, nerwice, fobie, inne rzeczy, bo to właśnie też wynika z braku poczucia bezpieczeństwa, stabilności, y, dojść do źródła, y, z czego to też pochodzi. Y, wiadomo, y, trzeba przeanalizować różne sytuacje i wtedy uzdrawiać ten temat i to bezpieczeństwo temu swojemu wewnętrznemu dziecku e, ofiarować, tak? I cały czas go wziąć już jako dorosły, odpowiedzialny dorosły pod swoje skrzydła, pod swoją opiekę, tą część siebie. Więc super. Mm, dobrze. No i stwarzać sobie też takie warunki, słuchajcie, bo tu jeszcze do mnie przyszło, stwarzać sobie takie warunki jako dorosły, żeby właśnie było bezpiecznie dokonywać takich wyborów, takich decyzji, jeżeli można, wiadomo, działa y, świat zewnętrzny i to jest różnie, ale w takich wyborów, takich decyzji, żebyście się czuli w tym też bezpiecznie, żebyście czuli się w tym stabilnie, tak? Żeby nie wiadomo, gdzie się nie pakować, gdzie nie ryzykować, nie wiadomo co, jakie dziwne też wybory podejmować, działania, tak? No właśnie, to jeszcze jest to. No i tutaj ślimaczek w prezencie. O, pięknie. Niemożliwe to słowo istniejące wyłącznie w słowniku. Więc właśnie, jeżeli upatrujecie czegoś, że nie mogę, właśnie jest niemożliwe, no, to macie odpowiedź. Wszystkiego dobrego. Dużo, dużo miłości dla Waszych wewnętrznych dzieci. I I Waszych dzieci też, nowych dusz. Dobrze, czyli dla wszystkich. Okej, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.